Zgadzasz się z kapłanami w tej kwestii?
Witajcie. Wy w jakiej sprawie?
Jestem umówiony na lekcję szermierki z Rosą.
Geralt z Rivii, prawda? Panienka wyszła akurat na spacer w okolice Tumskiego Mostu. Prosiła, żebyście do niej dołączyli.
Zapowiada się ciekawa lekcja. Dzięki.
Bluźniercy, koboldy! O!
No dobrze, a co z handlem cesarstwem? Stracimy udziały w spółkach morskich.
Wybaczcie, ale w to nie uwierzę.
Hej, Geralt, tu!
Zawsze przychodzisz na spacery z regimentem nilfgaardzkiej piechoty?
Zawsze. Decyzja tatusia. To dla twojego bezpieczeństwa, Rosa. Ludzie nas tu nienawidzą. Niby za co? Zrobiłam im coś? No ale mniejsza z tym. Żołnierzu, możecie odejść.
Ale jego wielmożność ambasador var Attre mówił, żeby...
A moja wielmożność mówi co innego. Nie poznajesz go? To Geralt z Rivii, najlepszy szermierz północy. Nic mi z nim nie grozi. No już. Odmaszerować! Lewa, prawa! Wreszcie. No, Geralt, idziemy. Pokażę ci coś.
Wysługujesz się mną, nie podoba mi się to.
A mi się nie podobają koronkowe kryzy i redańskie nowele. Ale o gustach się nie dyskutuje, więc skończmy z tym. Chodź za mną.
Nie kręcić się tu.
Widzisz, pomyślałam, że zamiast ćwiczyć w zatęchłej piwnicy, poruszamy się na świeżym powietrzu. Pojedynek na moście, jak, jak w powieści. No, wyciągaj miecz.
Mam tylko srebrny i żelazny, a powinniśmy walczyć na drewniane.
Powinniśmy. Ale najwięcej frajdy jest w robieniu tego, czego się nie powinno, nie?
Nie chcę ci zrobić krzywdy.
Lepiej uważaj, żebym to ja tobie nie zrobiła krzywdy. No dalej, Geralt, broń się! Szybki jesteś.
Niedobrze.
Ech, już przestań! Poddaję się!
W porządku?
Tak. Jedyne, co poważnie zraniłeś, to moje poczucie dumy.
Swoją drogą, skąd się u ciebie wzięło takie zainteresowanie szermierką?
Z nudów. Nie mam tu znajomych. Ojciec trzyma mnie krótko. Ciągle tylko bankiety i bankiety, bankiety. Nie znoszę bankietów.
Mm, rozmowy nudne, jedzenie podłe, a alkohol słaby.
Właśnie. No, a z mieczem w ręku mogę się przynajmniej trochę wybiegać, wyżyć.
No dobrze, to co teraz?
Wracamy do domu. Tylko... Przepraszam, Geralt, to trochę niezręczne, ale... Przesunął mi się gorset. Możesz się na chwilę odwrócić? Strasznie mnie pije.
Rozumiem, że kobieta musi dbać o wygląd, ale walczyć w gorsecie? Przecież on krępuje. Rosa? Zaraza zwiała. Jeśli coś jej się stanie, var Attre urwie mi łeb. Muszę ją znaleźć. Nie mogła odejść daleko.
Siedzieć? Możemy się z kolegą dosiąść. Żarcik jakiś opowiedzieć.
Szarmancki gest, ale podziękuję.
Ej, Kobe, słyszałeś, jak zaszwargotała? Nasze dziewki tak nie mówią.
A nie, za to ten Nilfgaardzie już tak. Zły lokal wybrałaś, złotko. My tu czarnych nie lubimy.
Zostaw mnie, brudasie! Łapy przy sobie!
A, daleko się zapuściłaś od Nilfgaardu, słoneczko. I nie wiem, czy jeszcze tam wrócisz.
To córka ambasadora var Attre. Obejmuje ją immunitet dyplomatyczny.
Nie bardzo rozumiem, co ty tam pierdolisz, poza tym, że się skumałeś z czarnymi.
Nie dziw się, Lukas. Wiesz, jak jest. Wiedźmina to zawsze ciągnie do potworów. Ale z tą bestyjką? No, to już my się rozprawimy.
Sprawiłeś panience przykrość. Przeproś ją teraz. Najładniej jak potrafisz.
Panienka wybaczy. Przepraszam po stokroć.
Bądź grzeczny jak twój kolega. Ukłoń się i zjeżdżaj być patriotą gdzie indziej.
Lukas i Kobe. Zapamiętam te imiona. A jak już zajmiemy Novigrad, znajdę ich i się z nimi policzę.
Spokojnie, nic ci w końcu nie zrobili.
Podnieśli na mnie rękę. To dość, żeby im tę rękę odrąbać.
I ty się dziwisz, czemu miejscowi nienawidzą Nilfgaardu.
Myślałam, że jesteś inny niż reszta Nordlingów, że nas rozumiesz, nasze pojęcie sprawiedliwości. Ale widzę, że się pomyliłam.
Myślę, że powinnaś już wracać do domu. Najkrótszą drogą.
Rozumiem. Bywaj, Geralt. Powodzenia na szlaku.
Jestem Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Co ty robisz?
Zabijam potwory. Wiedźmin Dziki Gon.